Zaprezentujemy Państwu panel obsługi klienta SaldeoSMART. Jest to funkcjonalność udostępniana klientom biur rachunkowych, które mają dostęp do tego systemu. Za pomocą systemu Saldeo będziecie Państwo mogli dodawać dokumenty oraz móc pobierać je bezpośrednio z krajowego systemu e-faktur. Będziecie mieć również możliwość generowania plików z przelewami bankowymi, prowadzenia wygodnych rozrachunków, możliwość szybkiego wyszukiwania dokumentów, które znajdują się już w Saldeo oraz prowadzenie zestawień kosztowych. Zapraszam do prezentacji.
Logujemy się do systemu. Po zalogowaniu będziemy mieć widoczność wszystkich możliwych modułów, do których dostaliśmy uprawnienie. My w tym momencie jesteśmy na koncie ze standardowymi uprawnieniami. Mamy dostęp do zakładki kontrahenci, dokumenty i raporty. Również z poziomu podglądu panelu widzimy informacje o naszym biurze rachunkowym. Mamy skróty do zakładki dokumenty, do zakładki kontrahentów. Mamy tutaj również skróty z szybkiego filtrowania dla dokumentów kosztowych i sprzedażowych. Przejdziemy teraz do dodawania dokumentów do systemu SaldeoSMART. W tym celu przechodzimy na listę dokumentów i następnie wybieramy opcję Dodaj dokument. Wybieramy miesiąc i rok, do którego chcemy dodać dokumenty i wybieramy wybrane pliki. Następnie je dodajemy. Pliki zostały już dodane do systemu. Możemy je podejrzeć w zakładce Dokumenty w wybranym miesiącu i roku, do którego zostało przez nas dodane. I w tym momencie, zależy się od tego, jakie otrzymaliśmy uprawnienia, dokumenty mogą przez nas być podejrzane lub odczytane. Jeżeli mamy opcję odczytaj, pojawi nam się wtedy przycisk odczytaj. Przed samym odczytem oczywiście możemy dokument podejrzeć, zweryfikować dla pewności, co zostało przez nas do systemu dodane, bądź usunąć, jeżeli okaże się, że to, co zostało dodane, nie powinno znaleźć się w SaldeoSMART. Ja w tym momencie uruchamiam odczyt, do którego mam uprawnienie.
Wybieram odpowiednią formę odczytu. W tym wypadku podziel automatycznie, gdyż w tym pliku znajduje się kilka faktur.
Dodatkowo oprócz opcji podziel automatycznie jednostronnie skanowane, mamy też do wyboru podziel automatycznie dwustronnie skanowane, opcję nie dziel, którą stosujemy wtedy, kiedy jeden plik to jedna faktura, niezależnie od tego, ile ma stron, i następnie podziel jednostronnie skanowany z białymi kartkami i podziel dwustronnie skanowany z białymi kartkami. Te opcje wybieramy wtedy, jeżeli w naszym pliku znajdują się białe kartki, które są używane jako separator do rozdzielania pomiędzy sobą dokumentów.
Rozpoczął się odczyt. W tym momencie czekamy na zakończenie odczytu. Dokumenty zostały odczytane, zostały rozpoznane typy, numery dokumentów, kontrahenci, kwota oraz daty. Pozostałe elementy są elementami związanymi z księgowością, będą one uzupełniane przez biuro rachunkowe. W tym momencie możemy przejść na podgląd dokumentu. Tego, co zostało w Saldeo udostępnione dla, na naszym koncie, możemy sparametryzować, poprawić bądź uzupełnić brakujące dane, jeżeli nie zostały rozpoznane. Mamy informację numer dokumentu, daty z dokumentu, rozpoznany kontrahent oraz rozpoznana kwota. Dodatkowo, w momencie, kiedy wejdziesz już do działania KSeF, na liście dokumentów mamy przycisk Pobierz z KSeF. Po jego kliknięciu będziemy mieć możliwość pobrania faktur kosztowych bądź naszych faktur sprzedażowych, które znajdują się w KSeF-ie. Wybieramy w tym wypadku faktury kosztowe. Wybieramy zakres dat, z którego chcemy wyszukać dokumenty w KSeF i wybieramy opcję Szukaj. Zostały wyświetlone dokumenty z wybranego przez nas zakresu i możemy je teraz zaznaczyć i wgrać do systemu.
Rozpoczęło się pobieranie dokumentów z K S E F. W momencie, kiedy zakończy się, dostaniemy odpowiedni komunikat w SaldeoSMART, że zostały dokumenty pobrane i będziemy mogli poprzez komunikat przejść na podgląd tych dokumentów, które zostały do z K S E F pobrane. Dodatkowo podczas pobierania dokumentów z K S E F mamy dodatkowe narzędzie do wyszukiwania zaawansowanego, między innymi po konkretnych numerach faktur z danego okresu, po konkretnych kontrahentach według N I P u oraz, jeżeli posiadamy taką informację, po samych numerach dokumentów z K S E F. Jeżeli chcą Państwo aktywować po swojej stronie pobieranie dokumentów z K S E F i mamy do tego dostęp, przechodzimy do konfiguracji K S E F. Następnie w odpowiednich rubrykach wprowadzamy wygenerowany z platformy K S E F token udostępniający możliwość pobierania bądź wysyłania dokumentów z Saldeo do K S E F-u. Wprowadzamy token w zakładce token K S E F dla użytkownika firmy. Wtedy Państwo oraz pracownicy będziecie mogli pobierać dokumenty z K S E F-u. Jeżeli chcemy, żeby dodatkowo dokumenty z K S E F-u pobierało biuro rachunkowe, wprowadzamy ten, wprowadzamy ten sam token bądź inny, specjalnie wygenerowany dla pracowników biura rachunkowego, pod zakładką token K S E F dla biura rachunkowego. Dokumenty z K S E F-u zostały pobrane, widzimy je na liście dokumentów. Dodatkowo pod dzwoneczkiem notyfikacji otrzymaliśmy powiadomienie o pobranych dokumentach z K S E F-u, gdzie możemy na to kliknąć i wtedy zostaną wyfiltrowane dokładnie te dokumenty, które zostały przez nas pobrane. Dokumenty zaimportowane z K S E F-u posiadają swoją wizualizację. Mamy tutaj też stosowną informację, że podgląd jest wygenerowany na podstawie danych z K S E F. Wszystkie dane, które zostały wykryte, są w stu procentach prawidłowo rozpoznane. Dodatkowo jest przesłany numer K S E F dla danego dokumentu i dalej postępujemy tak jak w przypadku normalnych dokumentów dodawanych z pliku. Dodatkowym jeszcze elementem, gdzie możemy oznaczyć biurowi rachunkowemu informację, czy dany dokument pobrany z K S E F jest przez nas zatwierdzony bądź odrzucony.
Informacja o akceptacji bądź odrzuceniu dokumentu będzie widoczna na liście dokumentów z odpowiednim znacznikiem. Następnie dokumenty, które posiadamy na liście dokumentów, możemy pod sekcją Edytuj oznaczyć wybrane dokumenty jako zapłacone, przydzielić osobę, jeżeli pracuje więcej osób w systemie, które mają zweryfikować dane dokumenty. Jeżeli dokumenty zostały pobrane z KSeF, możemy wszystkie dokumenty zaznaczone zatwierdzić bądź odrzucić. Mamy również możliwość pobrania zaznaczonych dokumentów do pliku Excel, pobranie zaznaczonych dokumentów do paczki zip, wygenerować wszystkie dokumenty do jednego pliku P D F, bądź jeżeli dokumenty zostały pobrane z KSeF-u, pobranie tych dokumentów w formacie X M L. Jeżeli są jakieś dokumenty w systemie wprowadzone kosztowe i mają status niezapłacony, możemy te dokumenty zaznaczyć i przejść do generowania pliku przelewów. Mamy do wyboru przelewy krajowe bądź krajowe w walucie. Z tego poziomu parametryzujemy, jak ma wyglądać plik, który później zostanie przez nas zaciągnięty do banku. Wybieramy konto bankowe, z którym, na którym ma być plik wygenerowany. Parametryzujemy daty płatności, informacje oznaczające odnośnie przelewów, czy ma być split payment, czy ma być dodatkowa weryfikacja białej listy, czy dokumenty mają być od razu po wygenerowaniu pliku oznaczone jako zapłacone. Jeżeli z tego miejsca zobaczymy, że coś jest nie tak z naszymi fakturami, dostaniemy stosowny komunikat w uwagach przy każdym dokumencie. Z poziomu listy dokumentów mamy również możliwość sprawdzenia statusu V A T oraz białej listy kont, jakie znajdują się na fakturach. Wyniki zostaną przesłane na nasz adres mailowy.
Dodatkowo z poziomu zakładki Dokumenty mamy przejście na wyszukiwarkę. Wyszukiwarka pozwoli nam na odnajdywanie wybranych dokumentów na podstawie poszczególnych parametrów, takich jak komentarz do dokumentu, opis bądź nazwa samego pliku, po treści, jaka znajdowała się na dokumencie, po kontrahentach, datach, et cetera. Oczywiście możemy te wszystkie elementy ze sobą łączyć, jeżeli chcemy odnaleźć konkretny typ dokumentu bądź konkretną fakturę. Przykładowo spróbujmy znaleźć fakturę za paliwo bądź za jakąś usługę. Wpisujemy w tym momencie przykładowo oznaczenie B P i klikamy pokaż. Nie było takiego dokumentu. Wpisujemy usługa. Odnalazło trzy dokumenty, w której treści była usługa. Wyszukujemy przykładowo fakturę o treści dziewięćdziesiąt pięć B P. Odnalazło jeden taki dokument. Przechodzimy na niego i widzimy, że w treści wystąpiło paliwo dziewięćdziesiąt pięć B P. Tak wyszukane dokumenty możemy przykładowo oznaczyć jako zapłacone, jeżeli mają status niezapłacony. Możemy takie dokumenty wyszukane pobrać do Excela, do paczki zip. Możemy wygenerować do nich zbiorcze przelewy.
Kolejnym modułem są raporty. Pierwszy – zakupy u kontrahentów. W tym miejscu możemy wygenerować raport kosztów według kontrahentów z wybranego okresu. Wygenerowany raport możemy pobrać do Excela. Następny – zakupy według kategorii. W tym miejscu możemy wygenerować zestawienie zakupów, kosztów i towarów według kategorii księgowych. Wybieramy zakres. Wygenerowane informacje możemy również pobrać do Excela. Kolejny – rozrachunki z kontrahentami. W tym miejscu możemy wygenerować raport rozrachunków z kontrahentami. Wybieramy wybrany zakres dat.
Uzyskane informacje możemy pobrać do Excela. Kolejny zrealizowane płatności. W tym miejscu możemy wygenerować raport dokumentów, które zostały przez nas oznaczone jako zapłacone. Wybieramy zakres dat. Wygenerowaną listę możemy również pobrać do Excela.
Oczywiście nie są to wszystkie dostępne możliwości, jakie udostępnia nam SaldeoSMART. Biuro rachunkowe może udostępnić nam również możliwość wystawiania faktur, dostęp do e-teczek pracowniczych, możliwość utworzenia obiegu dokumentów, możliwość odczytywania wyciągów bankowych, dostęp do podsumowań księgowych oraz moduł do tworzenia zadań. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym materiale.